Cześć, witam Was na kanale Video Blog Tech. K F A dwa, taki producent kart graficznych, który zapewne dobrze znacie. Kilka ich kart było już w testach na moim kanale. Od jakiegoś czasu wszedł na rynek akcesoriów gamingowych do naszych komputerów. I tym sposobem na moim biurku wylądowały słuchawki Sonar zero cztery właśnie od K F A dwa, na których test serdecznie Was zapraszam. Najpierw pokrótce o tym, co dostaniemy w opakowaniu, jak już je zakupimy. O, samo opakowanie jest ładne, kolorowe, typowo gamingowe, a w środku za wiele nie znajdziemy, oprócz oczywiście samego headsetu, samych słuchawek. Znajdziemy też dodatkowy kabelek zakończony mini-jackami z obydwu stron, krótka instrukcja obsługi, w zasadzie to ulotka instrukcji obsługi, informacja o gwarancji i tak naprawdę tyle, żadnych fajerwerków tutaj w komplecie nie ma. A same słuchawki wyglądają właśnie tak. Wykonane są z pseudo skóry, ekologicznej skóry, tak się ładnie nazywa. Zarówno pałąk jest tutaj od spodu wyściełany ekologicz-, ekologiczną skórą, w której jest gąbka w środku zaszyta, jak też muszle, e, są z ekologicznej skóry od wewnątrz, a od zewnątrz plastik. Natomiast sam szkielet, sam pałąk wewnętrzny jest wykonany z metalu, także nie powinny nam pęknąć dosyć szybko, o ile w ogóle. Ale sama jakość wykonania jest całkiem niezła. Jak na cenę, tak Wam w ogóle muszę powiedzieć, że się bardzo zdziwiłem, bo jak przyjęły do mnie te słuchawki, nie wiedziałem, ile kosztowały, przygotowałem się do tego materiału i się zdziwiłem, jak zobaczyłem ich cenę. Byłem przygotowany, że będą kosztowały ze trzy cztery stówki, bo przynajmniej na tyle wyglądało opakowanie i, i one po wyjęciu z opakowania, a szczególnie, że K F A dwa to nie jest jakiś tam producent krzak, tylko dosyć znana firma na świecie, e, więc byłem przygotowany na droższy produkt, a tutaj zaskoczyli mnie bardzo pozytywnie, bardzo niską ceną, o której na końcu i o opłacalności też, czy warto, czy nie warto. Także jak na swoją cenę, jak na polskie warunki budżetową, e, to wykonane są naprawdę nieźle. Ten plastik jest taki fajny, matowy. Z boku mamy podświetlenie R G B na nausznikach z jednej i z drugiej strony. Można sobie je kustomizować albo z dołączonego na kablu pilota włączyć lub wyłączyć, jeżeli by nas drażniło. Mikrofon niestety nie jest odpinany, jest na pałąku elastycznym, regulowanym. Yy, Mikrofon jest, yy, kierunkowy i świe-, świeci takim niebieskim światełkiem. Niestety nawet po jego wyłączeniu z pilota, też jest osobny przycisk do tego, nadal się świeci, co w nocy może nam bić po oczach, więc jak nie rozmawiamy, to trzeba gdzieś go tam odgiąć w dół, żeby świecił nam nie w oczy. Kabelek dwieście dwadzieścia centymetrów, gruby, w materiałowym oplocie, źle układający się i to bardzo, wtyczka U S B dwa zero, no i na kablu pilot. Oprócz funkcji, o których wspomniałem, czyli włączanie, wyłączanie mikrofonu i podświetlenie R G B, znajdziemy też potencjometr kołowy. O ile słuchawki wykonane są na pierwszy rzut oka i na pierwszy dotyk z niezłych materiałów, jak na swoją cenę, o tyle już pilot widać, że tutaj Jest to budżetowy produkt, szczególnie potencjometr kołowy do zwiększania głośności. I jest też magiczna dziurka, jest to wyjście na mini jacka, ponieważ jeżeli chcemy na przykład nasze słuchawki podłączyć do naszego smartfona, o ile on ma wyjście mini jacka, bądź też jakiegokolwiek innego urządzenia audio, które posiada mini jacka, to wystarczy do tego pilota dołączyć, dopiąć ten kabelek z jednej strony do pilota, z drugiej strony do urządzenia i można cieszyć się dźwiękiem w podróży, chociaż nie wiem, czy takie duże słuchawki wygodnie zabrać ze sobą, szczególnie, że ten pozostały kabel dwumetrowy prawie U S B będzie nam się gdzieś dyndał, więc raczej jest to stacjonarne rozwiązanie. Wiemy, jak wyglądają, wiemy, że są nieźle wykonane, to teraz kilka słów o ich parametrach. Oporność trzydzieści dwa ohmy, pasmo przenoszenia od dwudziestu do dwudziestu kiloherców, czułość mikrofonu minus czterdzieści dwa decybele. Posiadają wirtualny dźwięk siedem jeden i producent udziela na nie dwudziestoczteromiesięcznej gwarancji. I tak naprawdę to jest tyle, co udało mi się wycisnąć ze strony producenta i od samego producenta a propos ich, więc nawet nie wiem, jakie mają duże drive'y, no ale to jest budżetowy produ-, pro-, produkt, więc może specjalnie tego nie podają. W każdym razie najważniejsze przed nami, czyli test odsłuchu tych słuchawek i test mikrofonu. Zobaczymy, czy się nada do rozmowy z naszymi współgraczami albo do konferencji, rozmowy, nie wiem, jakiejkolwiek z inną osobą przez internet. Jeszcze zanim dotrzemy do właściwych testów, kilka słów o oprogramowaniu, bo żeby uruchomić to wirtualne siedem jeden w tych słuchawkach, należy pobrać ze strony producenta odpowiedni soft. Tak naprawdę nie jest do końca sprecyzowane przez producenta, który soft należy pobrać, więc na wszelki wypadek pobrałem dwa programy, które teoretycznie mają zarządzać tymi słuchawkami. Niestety, pomimo moich usilnych prób, nie udało mi się ani jednego z nich uruchomić. To znaczy zainstalowały się, uruchomiły się, natomiast nawet wykrywały te słuchawki, natomiast po ich wybraniu w jednym czy drugim oprogramowaniu no, wyświetlał mi się komunikat, że niestety słuchawek tak naprawdę nie odnaleziono, tak jakby w tym momencie traciły łączność ze słuchawkami, pomimo tego, że słuchawki cały czas działały i można było odtwarzać na nich muzykę, grać i tam słuchać różnych rzeczy. Także nie miałem zbyt wiele czasu na bawienie się z tym softem i sprawdzanie, gdzie tkwi przyczyna. Poświęciłem temu godzinę, myślę, że wystarczająco i nie doszedłem do tego, co jest powodem tego problemu, także niestety nie zrecenzuję Wam wirtualnego dźwięku siedem jeden, ale obawiam się, że patrząc na budżet tych słuchawek i na generalnie samo założenie wirtualnego dźwięku siedem jeden, to tak naprawdę w słuchawkach poniżej tysiąca złotych to wirtualki raczej nie warto w ogóle włączać, a te powyżej tysiąca złotych to już przeważnie mają prawdziwe siedem jeden, czyli napakowane tych e, drive'ów do naszych nauszników. Także przejdźmy do testów mikrofonu i słuchawek bez siedem jeden.
Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Próba mikrofonu z headsetu Sonar zero cztery od K F A dwa. W Szczebrzeszynie chrząszcz brzmi w trzcinie i Szczebrzeszyn z tego słynie. Wół go pyta, panie chrząszczu, po co pan tak brzęczy w gąszczu? Jak to po co? To jest praca. Każda praca się opłaca. I szumy otoczenia. I kończymy test tego mikrofonu. Słyszeli mikrofon, słyszeli, więc o mikrofonie będzie za chwilę. Najpierw o samych słuchawkach. Moi drodzy, po pierwsze o wygodzie. Wygodne są, na pewno. Po kilku godzinach na głowie nie męczy się głowa, oprócz naszych spoconych uszu. Niestety ta ekoskóra niezbyt dobrze przepuszcza powietrze i powoduje potliwość naszych małżowin usznych. Natomiast co do wyciszenia otoczenia jest ok. Nie jest to super, bo usłyszymy teściową z przedpokoju, natomiast radzą sobie i dźwięki otoczenia w tym samym pomieszczeniu wyciszają mniej więcej w siedemdziesięciu do osiemdziesięciu procentach, więc źle nie jest. Irytujący jest ten mikrofon, którego nie da się odczepić, i a najbardziej irytujące jest to niebieskie światełko, które naprawdę widać cały czas kątem oka patrząc w monitor, więc trzeba go sobie opuścić na dół, żeby, go, żeby nas nie drażnił, e, jego blask. E, no i teraz sam odsłuch. Zaczniemy od muzyki. Słuchawki mają bardzo fajnie zaakcentowany bas. Nie jest to przesadzony bas, ale go wyraźnie czuć, a momentami wyraźnie słychać, a momentami nawet czuć. Są soprany, czyli tony wysokie, też fajnie zaakcentowane, natomiast gdzieś brakuje tego środka. Jest on jakby cofnięty, schowany i przykryty jakby taką poduszeczką. Gdzieś go słychać, ale do końca nie wiemy, czy to jest on. Scena muzyczna jest też dosyć wąska i dosyć płytka. Nie ma takiej przestrzenności, efektu wow, efektu, nie wiem, koncertu. Grają, bo grają, ale dla audiofila na pewno nie będzie miał zastrzeżenia. Natomiast jak słuchamy hobbystycznie M P trzy przy naszej pracy, to jak najbardziej ok. W filmach, również w filmach dialogi są fajnie akcentowane, bo tony wysokie tutaj ładnie są oddawane przez te słuchawki. Bas w scenach akcji też jest fajny i czasami, tak jak powiedziałem Wam wcześniej, czuć go nawet na naszych skroniach, więc jest ok, ale nie rozerwie nam uszu, bo te słuchawki tak naprawdę nie są bardzo głośnym headsetem. Wszystkie słuchawki ustawione miałem na fulla i bez problemu mogłem w nich siedzieć, nie cierpiąc z powodu nadmiernej głośności. I gry, bo to jest clue, nawet bez tego wirtualnego siedem jeden myślę, że ono by pogorszyło sprawę, czyli pracując natywnie są w stanie oddać kierunkowość na przykład w grach, w strzelankach, z której strony dochodzi przeciwnik. Nie jest to perfekcyjne, ale to działa. W C S A, jeżeli gramy turniejowo, to nie, natomiast jak gramy hobbystycznie, dadzą radę. Fajnie przez ten basik znowu akcentowane pole bitwy, wybuchy, tego typu wszystkie efekty dźwiękowe tutaj fajnie są zaakcentowane i znowu gdzieś tam brakuje niestety tego środka, więc niektóre kroki podchodzących przeciwników mogą gdzieś tam zniknąć i usłyszymy go, usłyszymy z której strony, ale usłyszymy już za blisko, jak będzie do nas strzelał. Jak na swoją cenę, moi drodzy, uwaga, skupcie się, bo to, co Wam powiedziałem wcześniej, nie wierzyłem do końca, one kosztują, uwaga, niecałe sto trzydzieści złotych. Tak, sto trzydzieści złotych słuchawki od K F A dwa.
Więc jak na swoją cenę są wykonane bardzo dobrze i grają bardzo dobrze. Cały czas mówię jak na swoją cenę. Nie można ich porównywać do słuchawek za pięć stówek, za tysiąc złotych, dużo droższych, grających lepiej. Ale jak w tej cenie, to naprawdę grają fantastycznie. Więc jeżeli szukacie takiego niedrogiego, a dobrego headsetu, dobrze wykonanego headsetu z dobrym mikrofonem, który co prawda troszeczkę spłaszcza nas głos, ale przez co wszyscy, przez to wszyscy nasi rozmówcy, odbiorcy będą nas doskonale dobrze słyszeć, to zdecydowanie je mogę polecić i ode mnie leci moja rekomendacja i wyróżnienie za opłacalność, bo za sto trzydzieści złotych naprawdę ciężko znaleźć lepiej grający headset, który jeszcze fajnie wygląda. Linki, moi drodzy, do Ceneo, do tych słuchawek znajdziecie pod filmem w opisie, a linki do morelenet również znajdziecie z fajnymi innymi headsetami, które też można sobie poglądać i ewentualnie zakupić. Ode mnie to tyle z tego testu, recenzji i prezentacji najnowszych słuchawek gamingowych od firmy K F A dwa Sonar zero cztery. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się i pozdrawiam Was Video Blog Tech. Cześć!